No dzień dobry, moi drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie z tej strony oczywiście Nitashi Ponczusiashi. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku jest coś specjalnego, słuchajcie, dzisiaj będziemy szukali diamentów Blowka. Dobrze słyszycie, ostatnio obejrzałem odcinek, gdzie Blowek tam bardzo ładnie się na mój temat powiedział.
Moim zamiarem jest mieć najwięcej diamentów na kwadratowej masakrze, tylko jest to lekko niemożliwe chyba, ponieważ Nitashi grał trzynaście godzin bez przerwy, on w ogóle miał live'a i grał trzynaście godzin kwadratowej masakry i wykopał chyba z czterysta diamentów. Jak ja to zobaczyłem, to mówię, chyba jednak nie będę królem diamentów na kwadratowej masakrze.
Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy szukali diamentów Blowa, które podobno gdzieś pod ziemią zakopał i gdzieś je pod ziemią, słuchajcie, zostawił. Ja mam pewne obiekcje, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, ale słuchajcie, Blowek na odcinku pożegnał się na moście, który jest obok Citroxa. Wydaje mi się, że Blowek jest troszkę leniuszkiem, jeżeli chodzi o Minecrafta. Mam takie podejrzenie i wydaje mi się, że mógł on wylogować się w najbliższym miejscu po wyjściu z kopalni, więc bardzo możliwe, że gdzieś pod domkiem Citroxa właśnie te diamenty będą. Czy tam będą, czy też nie, słuchajcie? Zobaczymy. Taki właśnie plan jest na dzisiejszy odcinek, więc słuchajcie, ja sobie pójdę do kopalni, no i po prostu będziemy szukali tak długo, aż w końcu uda mi się te diamenty Blowka znaleźć, o ile w ogóle mi się uda, ale od razu zakładam, że jeżeli udałoby mi się je znaleźć, co wiem, że może być strasznie trudne, bo podobno już kilka osób, w tym nawet Mandzio ich szukali i nikomu się nie udało. Od razu mówię, jeżeli uda mi się je znaleźć, to zrobię konkurs na kwadratowej masakrze i ani jednego diamenta dla siebie nie wezmę. Znaczy cały czas zakładam, że mogę ich w ogóle nie znaleźć, tak? Ale załóżmy, załóżmy, że je znajdę, to jeżeli je znajdę, to tak jak powiedziałem, rozdam je wszystkim na masakrze, nie będą one dla mnie i zrobię wielki turniej na mojej przepięknej arenie P V P. Także moi drodzy, bez zbędnego przedłużania, ja jestem gotowy, zakładamy sobie oczywiście moją przepiękną, cudowną, wspaniałą zbrojkę. Mam, słuchajcie, wszystko przygotowane, łopaty, kilofy, wszystko mam, więc słuchajcie, detektyw Nitashi, Ponczusiashi, żegluje i lecimy, słuchajcie, szukać diaksów. No i słuchajcie, dotarliśmy. Jesteśmy właśnie pod domkiem Citroxa, który jest tutaj z tyłu, dokładnie. I słuchajcie, w tym miejscu Blow żegnał się w ostatnim odcinku.
Bardzo dziękuję za ten odcinek z kwadratowej masakry.
Stąd mniej więcej chciałbym wyruszyć właśnie na poszukiwanie diamentów Karola i właśnie mam nadzieję, że uda mi się je znaleźć. Słuchajcie, naprawdę nie wiem, czego się spodziewać. Nie wiem, czy mi się uda, czy w ogóle gdziekolwiek one tutaj są możliwe. Słuchajcie, bardzo możliwe, że moje myślenie jest zupełnie tragiczne. Bardzo możliwe, że moje myślenie jest zupełnie nietrafione. No ale słuchajcie, jak to mówią, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. O, o, okej, dobra, pijemy szampana, tak, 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 okej, prawie zginąłem, super. To fajny szampan, dobrze, kochani, nieważne, koniec z tym szampanem. Schodzimy, słuchajcie, sobie na dół. E, teraz tak, na której klatce? Z tego, co widziałem, Blow calusieńki odcinek kopał na klatce numer jedenaście. Stąd zakładam, że prawdopodobnie diamenty są ukryte właśnie na kratce jedenastej. Mogę się mylić. Wydaje mi się, że mogę się mylić, ale słuchajcie, jeżeli miałbym strzelać w kratkę, w której według mnie będą diamenty Blowa, to właśnie strzelałbym, że to będzie kratka numer jedenaście, ponieważ tam kopał on cały odcinek prawie, więc jeżeli gdziekolwiek one są, to według mnie właśnie mogą być one tam.
Więc właśnie teraz, kochani, sobie schodzimy na klatkę jedenastą, no i będziemy tych diamentów szukać. A może po drodze znajdziemy jakieś nowe diamenty, które sobie zgarniemy, także będzie fajnie. No, także moi drodzy, teraz delikatny timelapsik i widzimy się na piętrze jedenastym. No i słuchajcie, okej, właśnie jesteśmy na piętrze jedenastym, mam tu już trzydzieści wykopaliska znalezione i teraz słuchajcie, element, który był taki najbardziej, słuchajcie, yy, fajny na odcinku Blowa, nie wiem w ogóle, czy on to ogarnął, ale on zakopał ziemię andezytem, słuchajcie, on przykrył te diamenty andezytem, więc to na pewno będzie nam się, słuchajcie, rzucało w oczy, to jest tak, jakby ktoś walnął kobla, czyli na pewno musimy, słuchajcie, szukać na ziemi, w wydrążonych tunelach, musimy, słuchajcie, szukać, to jest dioryt, czyli to nie jest andezyt, musimy szukać, słuchajcie, pojedynczej rudy andezytu, ponieważ wydaje mi się, że chyba Blowek w ogóle myślał, że on to przykrył kamieniem, także Blowek, jeżeli przykryłeś to kamieniem, to yy, napisz mi, nie wiem, pod odcinkiem komentarz, czy się pomyliłeś, czy to specjalnie przykryłeś to innym blokiem, bo jestem bardzo ciekaw. Słuchajcie, teraz sobie troszkę tego redstone'a jeszcze wydobądźmy, zawsze, zawsze to jest jakiś exp dla kilofu i dla mnie. No i słuchajcie, lecimy szukać, lecimy kopać, lecimy, musimy znaleźć diamenty. Musimy znaleźć diamenty Blowa, nie ma innej nawet opcji, że ich nie znajdę. Nawet nie, pod, nawet nie poddaję pod inną myśl, że nie uda mi się ich znaleźć. Naprawdę muszę je znaleźć. Lecimy szukać, słuchajcie. Okej! Okej, moi drodzy, trafiłem do jakiejś dziwnej kopalni. Nie mam pojęcia w ogóle, gdzie ja jestem. Nie mam pojęcia w ogóle, co to jest. Zielonego pojęcia nie mam w ogóle, gdzie ja jestem. Aczkolwiek, yy, może po prostu sobie tam stąd tutaj przejdźmy, nie wiem. Wygląda mi to na jakieś kopalnię Nexe. On tak często buduje, ale czy to jest Nexe? Nie wiem, napiszcie mi w komentarzu pod odcinkiem. A ja póki co, Nexe, yy, jeżeli to jest twoja budowa, to przepraszam. Yy, masz tutaj trochę kobla i idziemy szukać dalej, słuchajcie. Na razie nic nie znalazłem, na razie nawet nie widziałem ani jednego andezytu, abym wam pokazał w ogóle, o co mi chodzi. Więc póki co, słuchajcie, no jest lipa. Póki co jest, słuchajcie, lipa, ale szukamy dalej. O, kochani, obiecałem wam, że pokażę, tak właśnie wygląda andezyt. Jest on naprawdę bardzo podobny do stone'a. Jest on naprawdę strasznie podobny do zwykłego stone'a, że rzeczywiście można je pomylić, ale zobaczcie, no pyk. No nie, jednak jest delikatna różnica między andezytem a normalnym stone'em i właśnie andezyt w tamtym miejscu postawił Blowek, więc to jest dla mnie taka największa poszlaka. Wydaje mi się, że to jest dla mnie taka największa, słuchajcie, yy, tak właśnie poszlaka, dzięki której będę mógł te diamenty znaleźć. Póki co nie wiem w ogóle, czy idą w dobrą stronę, nie wiem w ogóle, czy dobrze szukam. Jeju, jeju, jeju. Słuchajcie, mamy tutaj kolejny redstone, także wyciągamy go sobie, bardzo fajnie.
A, tak w ogóle widzowie, to wczoraj wrzuciłem dla was odcinek z setnego levela, gdzie słuchajcie, wbiłem setny level i rozdawałem y, streamerom właśnie na tym przepięknym y, serwerze levele za darmo, więc jeżeli ktoś z was tego jeszcze nie oglądał, zapraszam bardzo serdecznie, ponieważ S K K F, no troszkę tam dzięki y, mnie udało mu się ten ekwipunek polepszyć, więc byłoby mega fajnie, gdybyście, słuchajcie, wbili do, y, do mnie na ten film i obejrzeli, ponieważ wiedziałem, że dużo osób z was jeszcze chyba tego filmu nie widziało. No dobra, dobra, Artur, przestań gadać, szukaj dalej, szukaj dalej, no musisz w końcu to znaleźć. O, siema! Siemano, byku, witam serdecznie, dzień dobry. Dobra, szukamy dalej, kochani. Okej, szukamy sobie dalej. Cyk, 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 proszę bardzo. Mamy tutaj sobie kolejny węgiel. Zbieramy sobie, to jest, słuchajcie, to jest zawsze X. To jest, słuchajcie, zawsze X. Pamiętajcie o tym. Gdy macie kilo z naprawą, naprawdę zbierajcie wszystko, co się tylko da. Redstone jakieś, naprawdę węgle, wszystko, co się tylko da, żeby jak najwięcej tego expa, słuchajcie, zdobywać, ponieważ dzięki temu naprawdę będzie nam to fajnie wszystko szło. Póki co, ja, słuchajcie, szukam tych diamentów już około godzinki, jeżeli dobrze liczę, mniej więcej około godzinki. I póki co, słuchajcie, nie udało mi się jeszcze ich znaleźć. Mam nadzieję, że to się zmieni w miarę szybko, ponieważ póki co krążę i liczę, że je znajdę, ale póki co jest słabo, bo nie mogę ich naprawdę znaleźć. Na razie ich nie widzę nigdzie, słuchajcie. Póki co w ogóle zszedłem na piętro dziewiąte, nie wiem dlaczego. Halo, piętro ósme, piętro dziewiąte, musimy wejść wyżej. To jest piętro, słuchajcie, jedenaste. No i co, szukamy dalej, może w ogóle znajdę jakieś swoje diamenty, może ja w ogóle będę kopał w ten sposób, może znajdę przy okazji jakieś swoje diamenty, słuchajcie, na razie cały czas zdobywam redstone'a, ale to jest nieważne, szukajmy po prostu dalej, może w końcu coś znajdę. Okej, kochani, mamy tu jakiś crafting table, mamy tu jakiś crafting table, nie pamiętam, czy Blowek na odcinku stawiał sobie craftinga, ale powiem wam szczerze, powiem wam widzowie szczerze, czuję, że naprawdę jestem blisko, czuję, że naprawdę jestem blisko, ponieważ nie wiem dlaczego, ale intuicja, takie wewnętrzne ja podpowiada mi, że Blowek jest takim troszeczkę leniuszkiem, tak jak powiedziałem na początku odcinka, i wydaje mi się, że on właśnie te diamenty gdzieś schował pod chatą Citroxa. Naprawdę, tak mi się wydaje, że jemu się specjalnie tam jakoś głęboko nie chciało wychodzić, ponieważ zobaczcie, tu w ogóle mamy crafting table, słuchajcie, na takiej wysokości mniej więcej i jest to, słuchajcie, zobaczcie, to jest wysokość domku Citroxa. Citrox ma domek gdzieś tutaj w tych rejonach, słuchajcie, a ja jestem tutaj, czyli dosłownie po prostej od domku Citroxa. Naprawdę, słuchajcie, wydaje mi się, że tu powinienem szukać. Naprawdę, tu mi się wydaje, że powinienem szukać, bo powiem wam szczerze, że kto z was był, to pamięta, że miałem ostatniego live'a dwanaście godzin, gdzie przez dwanaście godzin kopałem diamenty i powiem wam, że byłem w tych kopalniach tutaj i nikt tego jeszcze nie wykopał i tutaj naprawdę było mało wykopane, a teraz widzę, że jest tutaj naprawdę bardzo dużo wykopane, więc podejrzewam, że właśnie tutaj, Blow, mogłeś te diamenty ukryć.
Three days later.
Może, słuchajcie, może jestem w błędzie, może tych diamentów tutaj nie ma, a ja chodzę po prostu i szukam wiatru w polu. No naprawdę, no nie wiem, może słuchajcie, może się okazać, że moja dedukcja jest zła. Naprawdę, może się okazać, słuchajcie, że moja dedukcja po prostu jest zła, ponieważ ja wydedukowałem, to jest dioryt, tak? To jest dioryt, o Jezu, myślałem, że to jest to. A to był, słuchajcie...
Czy to jest to? Czy to jest to? Czekajcie. Pamiętam, że tam był taki klocek na... Czy to jest... Blow, czy ty naprawdę jesteś aż... Nie. Czy naprawdę tutaj jest tunel do góry, aż do chaty Citroxa? Tu jest workbench. Czy one są tutaj? Nie, słuchajcie, bo możliwe, że ich tam nie ma, tylko po prostu to jest losowo zrobione andezy, to ja już się jaram. Ale dobrze, widzowie, jeżeli te diamenty będą w tym miejscu, ja, ja teraz strzelam. Jeżeli te diamenty będą w tym miejscu, to strzelacie teraz łapkę w górę, ok? Teraz łapkę w górę, jeżeli tu będą diamenty. Okej, czyli nie ma. Aha. <laughs> Czyli jednak to był zwykły andezyt. Co? Są? <laughs> Ja pierdzielę! Ja byłem pewny, że to było na jedną kratkę głębokości. No, to jest nauczka. Nitashi, oglądaj dobrze odcinki. Ej, czat, czy to jest... Ja pierdzielę, to jest to. Czat, to jest to. Czat! Widzowie, znalazłem. Przepraszam, że mówię czat, ale ja ostatnio non-stop streamuję. Widzowie, mam. Widzowie, znalazłem diamenty Blowka. Mam diamenty Blowka. Ale słuchajcie, ja się nie jaram, bo to nie są diamenty dla mnie. Wiecie co, ja nawet powiem wam więcej. Dzięki Blowkowi teraz sobie wykorzystamy tu jego workbench, który tu postawił bardzo pięknie. Dziękuję ci bardzo, Blowek, że pomyślałeś o mnie. Zrobimy z tego, słuchajcie, diamond bloki. Mamy czternaście diamond bloków. Wow, naprawdę... Wow. Ale słuchajcie, jak dobrze wiecie, ja diamentów mam naprawdę bardzo dużo, więc umówmy się, że jeżeli pod tym odcinkiem będzie cztery tysiące łapek w górę, to organizuję turniej dla youtuberów na kwadratowej masakrze, gdzie właśnie do wygrania będzie te czternaście bloków diamentów, więc drodzy youtuberzy, wiedzcie, że jeżeli pod tym odcinkiem będzie cztery tysiące łapek, to te diamenty będziecie mogli u mnie wygrać właśnie w turnieju P V P, który będzie zorganizowany na mojej arenie. Słuchajcie, naprawdę mega się jaram, że udało mi się te diamenty znaleźć. Wow, no naprawdę, jaram się niesamowicie po prostu. A zobaczmy, czy, czy moja dedukcja w ogóle była dobra? Czy Blowek rzeczywiście tędy wychodził? Poczekajcie chwileczkę, zaraz zobaczymy, czy on rzeczywiście tędy wychodził. Tu mamy pochodnie wszędzie, tutaj są, słuchajcie, grzyby, tu są pochodnie. Tu jest ten, tu jest kolejna pochodnia, czy on tędy wychodził? Nie, bo tu już pochodni nie ma. Okej, czyli tędy chyba nie. Zobaczmy dalej, tu są kolejne pochodnie, tu jest kolejna pochodnia. Jest wejście wyżej, proszę bardzo, jest wejście! <laughs> I tam jest dom Citroxa, no nie wierzę! Boże, moja dedukcja była dziesięć na dziesięć. Blowek, przyjacielu, na następny raz, chowając takie skarby przed mistrzem diamentów, naprawdę powinieneś się lepiej przygotować. Nie no, słuchajcie, bez tutaj, bez gadania, bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam oczywiście nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, strzelajcie łapeczkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczkiem na kanale. Bardzo wam dziękuję, słuchajcie, za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Pamiętajcie, cztery tysiące łapek w górę i robimy turniej P V P na mojej arenie, gdzie właśnie youtuberzy będą się pojedynkowali o te czternaście bloków diamentów. No i co, kochani, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!